On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów unosił się dym. Śpiewał, że czas wyrunął mur, oni śpiewali wraz z nim.
Doprowadziła do tego, że polski prezydent w podróż do mogił żołnierzy musiał odbyć w warunkach urągających podstawowym wymogom bezpieczeństwa. Nie znamy dzisiaj oficjalnych przyczyn katastrofy. Nie wiemy, czy była ona skutkiem jedynie zbrodniczych zaniedbań, czy też docelowych działań. Wiemy jednak na pewno, że rządy dwóch państw prowadzących śledztwo umówiły się i dalej umawiają, by nie pokazywać roli Moskwy w tej sprawie. Katyński schemat rozmywania odpowiedzialności i zdejmowania winy ze sprawców został powtórzony. Po raz kolejny rządzący w Moskwie i w Warszawie manipulują faktami, by ukryć prawdę przed Polakami i międzynarodową opinią publiczną. W, zama- w zamazywaniu odpowiedzialności towarzyszy wściekła nagonka wobec tych, którzy mają odwagę stawiać pytania o to, co naprawdę stało się dziesiątego kwietnia. Kłamstwo i manipulacja w tej sprawie przybiera charakter systematyczny, a biorą w niej udział czołowe postacie świata mediów i polityki. Z tego miejsca i wszystkich miejsc w Polsce, w których ludziom droga jest godność własnego narodu, wołamy o prawdę. Chcemy wyjaśnić, kto i dlaczego kazał oszukiwać w tej sprawie Polaków.